Cześć myszeczki. To jest filmik, gdzie Tiffany dostała okres. Ogólnie to jest pierwszy filmik na iPadzie. Dajcie znać, czy chcecie iPad Tour. A więc będzie na pewno dużo partów, bo nagrywam to jednak na YouTubie i no YouTube ma bardzo, ale to bardzo mało czas limitu. Więc zapraszam do oglądania bez przedłużania. Nienawidzę życia. Skibidi Sigma S Ohio Rizzler. Bartek, po jakiemu ty gadasz? Po Skibidi Sigma Skibidi bidi bidi dubo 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 dibi da ba da bo du sigimi gimi gimi. Idę do Tiffany. Córeczko, co się stało?
Dostałam okres.
No okres dostałam.
Emma! Dziecko okres dostało.
Dziecko okres dostało. Co? Szybko idziemy. Kochanie, co potrzebujesz? Cukierki, chipsy, Liptona, herbaty, lemoniady, picie, podpaski, cukierki. I to wszystko.
Jacek, przecież my zbankrutujemy.
Nieważne. Już jadę do sklepu.
Ty mi lepiej sam nie jedź.
To jedź ze mną. Dzień dobry. Dzień dobry. Bierz tą torbę, Jacek. To co bierzemy? Słodycze! Aha. To bierzemy to, to, to. Jeszcze trzeba do cukierni zajechać. To. Na pewno to wszystko? Jasne, na pewno. Skoczymy przecież jeszcze do cukierni. Proszę. To będzie razem pierliard złotych. Do widzenia. To chodź, idziemy, Jacek. Ja pójdę, ty zaczekaj. Dobrze.
Suwać się, moja córka ma okres.
Przepraszam, przepraszam. Spindulines, przepraszam.
Dzień dobry, ja tylko kilka rzeczy wezmę.
Proszę babeczkę, pączki, cukierki, lizaki, kawę, ciasto, babeczkę waniliową i babeczkę waniliową. To wszystko, do widzenia. Chodź, idziemy, Jacek. No kiedy oni przyjdą? Dobra, ja się